Temat do dyskusji.
Przed mikrofonem Beata Tomanek. Cudownie jest obserwować szczęśliwą twarz osoby obdarowanej, ale też fantastyczne są przeżycia związane ze spełnieniem, ze spełnieniem marzeń, ze spełnieniem pragnień, ale też z wyjściem z problemów czy przezwyciężeniem życiowego impasu. Co sprawia większą przyjemność? Dawanie czy odbieranie tego, co ktoś nam daje w dobroci serca? To jest nasz dzisiejszy temat do dyskusji. Dyskutujemy przed świętami Bożego Narodzenia, kiedy każdy z nas chce troszeczkę uszlachetnić swój wizerunek we własnych oczach i coraz więcej ludzi chętnie uczestniczy w działaniach charytatywnych, wolontarystycznych, a ja rozmawiam dzisiaj, a właściwie dyskutuję na ten temat z Łukaszem Baruchem, który reprezentuje Fundację Wygrajmy Razem oraz panią Alicją Ramus ze Stowarzyszenia Pomagam, więc jestem. No, ta nazwa, pani Alicjo, mówi wszystko. W momencie, kiedy człowiek zaczyna działać z myślą o drugim, wtedy jest.
<clears throat> Oczywiście, że tak. Dawanie chyba jest przyjemniejsze.
Daje większą frajdę.
Chyba tak.
Co pani robi w ramach dawania?
Co my robimy w ramach dawania? No przede wszystkim takim sztandarowym naszym działaniem jest aukcja charytatywna, którą raz w roku organizujemy, żeby pomóc, żeby dofinansować, zebrać pieniążki na dofinansowanie sprzętu rehabilitacyjnego, bądź leczenia, bądź rehabilitacji jakiejś osoby niepełnosprawnej. To jest taka nasza sztandarowa właściwie, sztandarowe wydarzenie. No oprócz tego pomagamy w jakiejś pomocy bezpośredniej osobom niepełnosprawnym, starszym radzimy. Był czas, że mieliśmy prężnie działający wolontariat, musimy na nowo go rozpocząć, bo uczestniczyły w nim osoby, które się uczą, które wyjechały na studia i z automatu te wolontariaty tak troszeczkę, tudzież poumierali nasi podopieczni, bo to jest jedna z takich najtrudniejszych sytuacji w tej naszej działalności, kiedy, kiedy oni odchodzą. Ale czas poszukać nowych ludzi i nowych wolontariuszy i rozpocząć wszystko od początku.
I nowych beneficjentów tych działań.
Oczywiście, że tak.
Czy łatwo jest pozyskać wolontariuszy do takiego wspólnego działania? Trudno. Ale to jest tak, że jak już ktoś zostanie wolontariuszem, to to jest takie trochę zaraźliwe, prawda?
W tej chwili bardzo trudno. Myślę, że tak. To, to chyba zależy trochę od osobowości i od, od samego podejścia wolontariusza, czego on oczekuje od wolontariatu. Bo samo podejście jest bardzo istotne. Jeżeli ja idę tam po to, żeby, żeby, żeby sobie posta- poprawić yy, w swoich oczach notowania, jak pani zresztą tu wcześniej powiedziała, no to chyba nie jest to dobry pomysł. A jeżeli ja idę z czystą życzliwością, bo chcę kogoś poznać, bo mam świadomość tego, że ja też będę czerpała, nie tylko ta osoba, To wtedy warto.
Proszę powiedzieć, co jest najprzyjemniejsze w tym dawaniu?
<laughs> Uśmiech osoby, która odbiera.
Radość, czasem wzruszenie.
Dokładnie tak, dokładnie tak. To jest, to są rzeczy, których się nie da w żaden sposób wymierzyć ani, ani, ani pieniędzmi, ani, ani żadnymi innymi sprawami. To jest po prostu coś, coś no, no, poza wszystkim.
Nadzwyczajnego.
Nie ma fajniejszej rzeczy. Nie ma fajniejszej rzeczy niż sprawienie radości komuś.
Panie Łukaszu, pan bardzo często zdarza się tak, że może zrealizować swoje czasem szalone pomysły właśnie dlatego, że spotyka pan na drodze ludzi, którzy to umożliwiają.
Dokładnie, no tak jest, ja myślę, w przypadku wielu osób, które działają aktywnie, myślę, że też w przypadku e, moim i pani Alicji, bo e, prowadzimy organizacje pozarządowe e, i wspaniałą rzeczą jest dawanie, ale pani Alicjo, myślę, że pani się ze mną zgodzi, że nie moglibyśmy dawać, gdybyśmy e, nie dostawali, prawda? Czyli byśmy, gdybyśmy też e, nie dostawali na przykład pieniążków na nasze działania, to nie moglibyśmy ich realizować i czasami te prezenty od losu, od różnych ludzi życzliwych właśnie powodują to, że my możemy być darczyńcami i możemy sprawiać innym przyjemność, czyli dostawanie prezentów jest również przyjemne.
No jest przyjemne, ale dzięki temu można na przykład realizować pewne zamierzenia. Dzięki działalności Fundacji Wygrajmy Razem wiele osób zrealizowało swoje marzenie na przykład o zaistnieniu na scenie.
Fundacja Wygrajmy Razem od dziesięciu lat realizuje projekty artystyczne. Zapraszamy artystów, którzy otrzymali od nas jakby możliwość występu na scenie, czyli dostali od nas prezent w postaci takiego występu, mogli sobie zarobić pieniążki, mogli wystąpić dla ogromnej publiczności ze wspaniałymi muzykami, czyli dla nich zapewne to dostawanie też jest równie przyjemne jak dla nas dawanie.
My mówimy o tym, co sprawia większą przyjemność, dawanie czy otrzymywanie. Ale prawdę mówiąc, to otrzymywanie, bo o tym teraz mówimy, ono bardzo często jest trudne. Trudno jest brać, prawda? Trudno jest dostawać. Czasem wiąże się to z pokonaniem jakiejś takiej no, bariery w sobie, prawda?
Ja myślę, że dużo osób, które są z natury społecznikami i, i poniekąd są gdzieś przyzwyczajone do tego, że raczej poprzez swoją e, działalność na ogół e, dają coś od siebie, e, wtedy jest pewien opór, przynajmniej tak jest czasami w moim przypadku. Nie wiem, z czego to wynika, naprawdę, być może jest to jakiś problem psychologiczny, ale czasami może wydaje się, że na coś nie zasłużyłem, prawda, że nie powinienem czegoś dostać, Więc myślę, że tutaj
Że są inni bardziej potrzebujący na przykład.
i czasami ktoś Ostatnio się zdarzyło nawet, że, że, że pewna pani chciała od serca dać nam po prostu pieniądze na święta, mnie i mojej żonie, a też prowadzi organizację pozarządową i skądinąd wiem, że, że no te pieniążki jej się na pewno przydadzą. Więc jej po prostu powiedziałem, mówię, pani Ewo, jak będę potrzebował takich pieniążków, to wtedy do pani przyjdę, a na razie proszę je zatrzymać dla siebie. No przecież mógłbym je przyjąć, bo na pewno kobieta to z dobroci swojego serca i właśnie z tej przyjemności dawania, bo też jest społeczniczką, chciała po prostu mnie i mojej żonie sprawić przyjemność.
No te pieniądze Fundacja Wygrajmy Razem przeznacza na wiele projektów. Myślę, że może warto powiedzieć przynajmniej o jednym z nich, bo to jest ten najnowszy, Muzyka, Wyobraźnia, Ciemność, ponieważ jest to projekt integracyjny, który skierowany jest do wszystkich ludzi, którzy, zwłaszcza młodych, którzy lubią śpiewać, lubią na przykład prowadzić jakieś imprezy i chcą się rozwijać w tym kierunku.
Mhm. To jest projekt naprawdę wielo, wielowymiarowy, dlatego że po pierwsze, tak jak pani redaktor wspomniała, integracja, biorą w nim udział osoby niepełnosprawne. Jest to konkurs wokalny, może tak, i biorą w nim udział osoby niepełnosprawne, ale niekoniecznie jako uczestnicy, ponieważ angażujemy osoby niepełnosprawne na przykład do roli jurorów, prawda, albo do roli prowadzącego koncert. Są to osoby niewidome, ponieważ celem tego projektu jest zapoznanie ogólnie społeczności lokalnej, ponadlokalnej z naszym światem. Ja jestem osobą niewidomą i chciałbym, żeby inni też mogli sobie przynajmniej w jakiś sposób przez tę krótką chwilę trwania koncertu wyobrazić, jak wygląda po prostu ciemność, tak? Jak wygląda świat w ciemności, jak się, jak się to odczuwa, w jaki sposób odbiera się teksty piosenek i tak dalej, i tak dalej.
Jak się ją odczuwa?
Więc to jest y, jeden z ważnych celów tego projektu.
Pani Alicjo, my mówimy o pomaganiu. Generalnie organizowanie funduszy czy realizowanie projektu, logistyka, to wszystko jest bardzo trudne i trzeba w sobie przezwyciężyć wiele oporów i wiele właśnie tych barier, żeby doprowadzić swój zamysł do końca. A później już jest tylko radość.
No na pewno. <clears throat> Na pewno, pani Beatko, sporo trzeba przejść, trzeba wystukać w dużą ilość drzwi, trzeba prosić, co <laughs> też nie jest łatwe. No ale łatwiej się prosi w imieniu czyimś niż w imieniu swoim, przynajmniej mnie. No jest daleka droga, ale potem jest tylko i wyłącznie radość, ogromna radość.
Zgadzam.
No i właśnie chyba dlatego tak to napędza do działania, prawda?
Ogromna radość, kiedy
Do, do czynienia dobra.
pewne rzeczy robię automatycznie, to, Już
Ale to znaczy, że z tego się nie, z takiego działania dla ludzi nie da się wycofać, jak się już zaczęło.
chyba by nie było. To zresztą to by było wbrew mojej naturze.
A w co pani jest aktualnie zaangażowana, pani Alicjo? I Stowarzyszenie Pomagam, więc jestem.
Ten, ten rok był bardzo trudny. Mieliśmy dwa razy plany zrobienia aukcji naszej charytatywnej. Chcieliśmy ją zrobić na żywo, tak jak zawsze w naszym Domu Kultury. Nie wyszło. Drugi, pierwszy rzut miał być w marcu, tuż przed pandem-, tuż przed pandemią, znaczy dwudziestego piątego marca, no więc około, około dwunastego musieliśmy podjąć decyzję, że nie zrobimy. Teraz chcieliśmy czwartego listopada, bo wszystko już tak przez wakacje trochę było lepiej, ale to nie jest tak, że zrobimy. To, to, to są miesiące przygotowań, to nie jest chwila, moment, że, że, że wszystko mamy gotowe, tylko Akademia Sztuk Pięknych, Grupa Janowska w tym roku do nas dołączyła z obrazami w dużej mierze. To wszystko trzeba poprosić, pozbierać, ktoś to musi zorganizować. I to trwa, także no, okazało się na jakieś dwa tygodnie przed tą planowaną aukcją, że jednak znowu się trzeba wycofać, no i poszliśmy w stronę internetu, dokładnie na Facebooku zrobiliśmy aukcję charytatywną, która wyszła fantastycznie. Nowi ludzie się znaleźli, nowi odbiorcy naszej, naszej aukcji, nowi kupujący. No i, i, i bardzo, bardzo fajny wynik. Udało nam się zebrać piętnaście tysięcy złotych, więc to jest fajne.
Ja wiem, że Stowarzyszenie Pomagam, więc jestem reaguje też oprócz realizowania własnych pomysłów i projektów na to, co się aktualnie wydarza. Tak było na przykład ze zbiórką pieniędzy na leczenie chłopaka, który został dotkliwie pobity, po prostu idąc ulicą.
My tak robiliśmy w zeszłym roku koncert charytatywny dla Maxa. Zgłosiła się u nas grupa, grupa ludzi, właściwie rodzina. To tak, to tak działa. Nasz muzyk zgłosił się, który grywał u nas na aukcjach ze swoją, ze swoją ekipą, zgłosił się z prośbą o zorganizowanie takiego koncertu. No i troszeczkę żeśmy się przyczynili, ale niewiele, głównie to oni. Rzeczywiście.
My próbujemy tak rozstrzygnąć dzisiaj.
Ogromne i piękne wydarzenie.
No właśnie, co, co, co daje większą przyjemność? Czy jednak dawanie, czy możliwość właśnie z tego, co dostaniemy, realizowanie własnych zamierzeń? Jak, jak pani odpowiedziały, pani Alicjo, na tak konkretnie już postawione pytanie?
Gdybym ja miała to oceniać, ja wolę dawać, być może nie poradziłam sobie z sytuacją, kiedy się przyjmuje, bo to jest troszeczkę kłopotliwe. Jest jeszcze jedna rzecz. Trzeba tak dać, żeby nie wprawić w zażenowanie. To jest chyba bardzo istotne.
To jest sztuka dawania, ale
No właśnie. Więc ja tak próbuję sobie przypomnieć z mojego życia tę sytuację, kiedy ja musiałam korzystać z pomocy i, i no, no oczywiście sama mam córkę niepełnosprawną, dorosłą niepełnosprawną córkę.
zdarzało się tak. Czyli może pani porównać, jak to jest.
Tak, ja mogę porównać, jak to jest. Ja znam całą tą drogę, którą przechodzą ludzie i, i, i taki jeszcze element myślimy w tej chwili już od długiego czasu, ale może to wreszcie zostanie zrealizowane nad takim Centrum Pomocy Osobom Niepełnosprawnym i ich rodzinom Dlatego, że ludzie, którzy spotykają się w ogóle, trafiają na niepełnosprawność w swoim własnym otoczeniu, no są jak dzieci błądzące we mgle, kompletnie nie wiedzą, co zrobić, gdzie się zwrócić i, i jaką drogą pójść i bardzo potrzebują wsparcia. Więc o czymś takim myślimy. No i być może to się uda i to taki będzie kolejny element bardzo istotny i też taka forma pomocy.
No i też będzie, będą potrzebni.
Bo to moja, pani Beatko, moja droga życiowa się rzutuje na to, co ja robię teraz zdecydowanie. Czyli, czyli to, że kiedyś odbierałam, yy, rzuciło się, prze, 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 przetransponowało się na, na, na formę pomagania. Pewnie przez empatię, no tyle.
Przy pomaganiu potrzebny jest jednak taki szereg ludzi dobrej woli, który, którzy współdziałają ze sobą, inspirują się nawzajem, ponieważ pomaganie to ma w sobie, że kiedy się zacznie, to właściwie życie podsuwa ciągle nowe, fajne pomysły do realizacji, prawda? My się rozwijamy w swoich pomysłach i w tym dawaniu. Widzimy coraz więcej wokół siebie potrzeb. Trzeba po prostu zacząć pomagać, a potem życie podpowiada, co z tą chęcią zrobić, prawda? Panie Łukaszu?
Wszystkich, do, wszystkich na pewno do tego y, gorąco y, namawiamy. Ja się w tym sprawdzam. To było, nie zawsze pomagałem, przyznaję się, bo w czasach, kiedy widziałem, czyli do dwudziestego szóstego roku życia, to było gdzieś jakby obok, mimo że wychowywałem się też obok ośrodka dla osób niewidomych, niedowidzących, czyli, czyli gdzieś tam to środowisko zawsze było wokół. Jestem też wychowany, ale być może, znaczy wychowany tak, żeby jakoś wspierać takich ludzi potrzebujących, ale też nie czułem takiej wewnętrznej może mm, potrzeby, albo po prostu musiałem do tego dojrzeć. W czasie, kiedy ja straciłem wzrok, sam potrzebowałem pomocy i mnóstwo prezentów wspaniałych od ludzi i od losu dostałem, to wtedy ja się zmieniłem i zobaczyłem, że ja też mogę coś dać od siebie i że to pomaganie i dawanie, czyli uważam, że to się jednak w jakiś sposób równoważy, bo otrzymując coś, możemy też działać w drugą stronę, czyli coś dawać. Więc i z tego można czerpać ogromną satysfakcję i przyjemność z otrzymywania i zdawania równie.
Czyli warto pomagać, bo wszyscy mają z tego radość.
Absolutnie.
I ci, którzy dają, i ci, którzy otrzymują.
Ja absolutnie z panem Łukaszem zgadzam. Bez biorących nie dałoby, nie byłoby pomagających, pomagających i odwrotnie i obie kwestie są absolutnie ważne.
Przedświątecznie o dawaniu, dawaniu również siebie drugiemu człowiekowi rozmawiałam z panią Alicją Ramus ze Stowarzyszenia Pomagam Więc Jestem i Łukaszem Baruchem z Fundacji Wygrajmy Razem.
Beata Tomanek w temacie do dyskusji.